Norweski kot leśny. Co warto o nim wiedzieć? Zacznijmy ten materiał od tego, że koty norweskie, norweskie koty leśne, należą do kotów, które są bardzo zbliżone, jeśli chodzi o ich charakter, jeśli chodzi o to, jakie są, do takich kotów jak maine coony oraz koty syberyjskie. Czyli są to koty, które w doskonały sposób łączą to kocie zachowanie, takie podejście do świata, jakie przypisujemy kotom. Lubimy przypisywać kotom takie zachowanie jak niezależność, niekiedy upartość, ale te koty łączą to w doskonały sposób z takimi cechami, z takim zachowaniem, które polega na tym, że obdarzają nas, swoich opiekunów, bardzo wielką miłością, bardzo mocno się z nami wiążą i właśnie to są rzeczy, które w ten sposób najłatwiej byłoby scharakteryzować kota norweskiego leśnego, czyli kot, który łączy w doskonały sposób kocią niezależność, samodzielność, stawianie na swoim z gigantyczną miłością, przywiązaniem do opiekunów i jest to taka mieszanka doskonała, jeśli chodzi o koty. No ale jeśli chcecie posłuchać dłużej, to zaczynamy. Zacznijmy może od tego, że podziękuję Wam za wsparcie, Patronite, postawienie symbolicznej kawy, linki są w opisie. Za wszelkie formy wsparcia bardzo dziękuję, za ocenianie, komentowanie, polecanie tych materiałów też. To jest dla tego kanału, dla jego rozwoju czymś niesamowicie ważnym. Zacznijmy może od wielkości, ponieważ są to koty dosyć duże, ważące od pięciu do dziesięciu kilogramów, niekiedy potrafiące ważyć nawet więcej i nie, nie mówimy tutaj o kotach, których waga jest zbyt wysoka. Do tego są to koty długowieczne, czternaście szesnaście lat to jest taki średni, to jest taka średnia długość życia tych kotów i często zdarza się, że one żyją po prostu dłużej. Jedną z najważniejszych cech tych kotów jest gigantyczna odporność na warunki atmosferyczne. I chodzi tutaj o to, że ten kot w doskonały sposób sobie poradzi, kiedy jest śnieg, kiedy jest mokro, kiedy jest zimno. No jednak ten kot musiał sobie tak, można powiedzieć, radzić, ponieważ to jest jeden z tych kotów, tak jak te wcześniej wymienione, które są do niego podobne, które powstały w sposób naturalny. Tutaj nikt nie kierował ich powstawaniem, tutaj nie było jakiejś wielkiej działalności hodowców, nie. To są koty, które powstały w sposób naturalny, co dla mnie jest czymś bardzo fajnym, ponieważ te koty no, potrafią zachować wiele tych kocich cech, jak to często się nazywa, i połączyć je z bardzo fajnym stosunkiem do opiekunów. Jeszcze raz się powtórzę, to jak widzimy te kocie cechy, no niekiedy odbiega od prawdziwych, realnych tych cech. Są to koty, oczywiście wróćmy już do kotów norweskich leśnych, koty, które w doskonały sposób odnajdują się w życiu rodzinnym, koty, które uwielbiają swoich opiekunów, obdarzają nas bardzo dużą miłością. Może nie są jakoś bardzo przytulaśne, jak to się określa, to nie są koty, które bardzo mocno dążą do pieszczot, Kiedy chcą, to wtedy tak, w przeciwnym wypadku nie, ale uwielbiają być obok nas, uwielbiają być z nami, potrzebują naszej obecności, pomimo tego, że doskonale sobie radzą, będąc samemu. One dobrze znoszą samotność, tylko że no, dobrze znosić samotność, a lubić samotność to są dwie zupełnie różne rzeczy. To kot, który no, najlepiej czuje się, kiedy jest obok swoich opiekunów, kiedy ma pod ręką tych swoich opiekunów, których obdarza bardzo wielką miłością. Koty te odznaczają się łagodnością, bardzo takim fajnym podejściem do całego świata. I ta łagodność oczywiście jest duża, ale kiedy trzeba, ten kot potrafi się obronić, kiedy trzeba, no, potrafi na przykład się przeciwstawić jakiemuś innemu kotu albo też psu. Jeśli chodzi o te kontakty, to łatwo go nauczyć, żeby tolerował inne zwierzęta domowe, żeby to nie sprawiało problemów. No tylko, że gdy jest sytuacja jaka jest, on sobie poradzi. To też koty, które, tak jak powiedziałem, doskonale odnajdują się w rodzinach i świetnie odnajdują się, jeśli chodzi o kontakty z najmłodszymi. Chociaż tutaj ważna sprawa, którą już podkreślałem, to przytulanie, te pieszczoty, no średnio to najczęściej te koty widzą, więc tutaj trzeba obie strony, i tych najmłodszych, i te nasze koty po prostu nauczyć, jak się bawić, jak się zachowywać, tak żeby to nie sprawiało problemów. To też koty bardzo inteligentne i wbrew temu, co niektórzy uważają, je się w znaczeniu koty ogólnie da się często czegoś nauczyć i uczenie kotów sztuczek i innych rzeczy to nie jest głupota, to nie jest wymysł, to jest coś, co bardzo fajnie łączy bycie z nami, ruch i coś, co jednak pobudza te koty, jeśli chodzi o ich inteligencję. Pamiętajmy, że ruch to nie jedyna potrzeba, jeśli chodzi o koty, szczególnie takie koty jak norweski kot leśny. Tu są też potrzebne stymulacje umysłowe. Ogólnie to kot dosyć aktywny, lubiący się wspinać. Tutaj pamiętajmy, że warto by było pamiętać o tym, żeby dać mu możliwość wspinaczki, żebyśmy dali mu tą możliwość wspinaczki, żebyśmy mu, my mu stworzyli warunki do tej wspinaczki, a nie żeby robił to na własną rękę i żeby coś spadło, chociaż to kot niesamowicie uważny i ostrożny. Co warto jeszcze o nim wiedzieć? Pielęgnacja jest prosta. Są to koty, które przyzwyczajają się wbrew temu, co się najczęściej mówi o kotach, chociaż to w przypadku wielu kotów jest jak najbardziej prawda, ale w przypadku kotów norweskich leśnych nie. To kot, który przyzwyczaja się do ludzi. Tu nie ma takiego czegoś, że on przyzwyczai się do miejsca. Nie. Tu opiekunowie są najważniejsi i o tym należy pamiętać. To jednak kot, który przyzwyczaja się właśnie do człowieka. No dlatego na przykład podróż, jakaś wyprawa z tym kotem, to nie sprawia mu problemów. Ma obok siebie opiekunów, no to jeszcze ciekawość, to jeszcze zaspokaja jego ciekawość. I tu bardzo ważna sprawa, to kot po kotu ciekawski.
I o tym trzeba pamiętać, że ta ciekawość, kiedy nie zapewnimy mu odpowiedniej dawki ruchu, rozrywki, jeśli to jest na przykład kot niewychodzący, to ta ciekawość potrafi być dosyć duża. A jeśli chodzi o to, czy może być kotem niewychodzącym, to jeśli oczywiście zapewnimy mu odpowiednie warunki, może takim kotem być, chociaż należy pamiętać, że no tutaj jednak tego czasu poświęconemu tego, poświęconego temu kotu, no trzeba sporo. To kot, który no jest bardzo, może nie bardzo, jest aktywny, potrzebuje tego ruchu, potrzebuje tego wysiłku umysłowego. Jeśli mu zapewnimy, będzie dobrze. No ale taki kot niewychodzący, który będzie się nudzić, no to one potrafią być bardzo, bardzo pomysłowe. O, tutaj tego słowa mi brakowało. Czyli kot fajny, miły, łączący fajne cechy charakteru. Kot, który potrafi być doskonałym kocim towarzyszem, doskonałym kocim przyjacielem, łownym, doskonale sobie radzącym na zewnątrz. Kot, który no, jest jednym z najfajniejszych kotów na świecie. No ale to można mówić o wszystkich kotach, tak, prawda? A po prostu kot norweski leśny wyróżnia się i wyglądem, i no, takim fajnym połączeniem tego charakteru. Więc bardzo ciekawy kot. Kot godny polecenia, jeśli oczywiście masz dla niego czas, odpowiednie warunki. To nie jest tak też, że to jest duży kot, to będzie jadł, nie wiem, kilogramami, chociaż zje więcej niż na przykład dwu-, trzykilogramowy kot. Tak jak mówiłem, są to koty długo żyjące, koty, które raczej nie mają problemów z swoim ciałem. I ważna sprawa, to nie tylko kot duży i fajnie wyglądający, ale też kot o bardzo fajnym charakterze. I o tym warto pamiętać. Zapraszam na inne materiały na temat tych kotów, zapraszam ogólnie na inne materiały, na inne moje kanały, szczególnie na ten kanał Ciekawostki o Zwierzętach. Próbuję tam się rozkręcić, mam nadzieję, że mi się to uda. Tam też niekiedy będzie coś o kotach, o psach, o zwierzętach domowych. Dziękuję za uwagę, dziękuję za wszelkie formy wsparcia. Zapraszam do tego wsparcia, ponieważ ono jest bardzo dla nas ważne i naprawdę e, dzięki temu wsparciu, no co tu dużo mówić, może być mnie na waszych ekranach więcej. Niestety, no muszę się na tym ekranie pojawiać z różnych powodów. Jeszcze raz wam wszystkim dziękuję. Zapraszam do ocenienia, skomentowania. Bardzo zapraszam na przykład do polecenia. Czy to na mediach społecznościowych, czy też można powiedzieć w innych miejscach. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.